W tym samochodzie mamy elementy, które zadebiutowały już troszeczkę wcześniej, bo w Mercedesie SW220 zaprezentowanym w 1998 roku. Mówię tu o ActiveBodyControl, czyli aktywnym zawieszeniu. Jest to zawieszenie hydrauliczne, które tutaj działa doskonale w tym modelu. Sterownik zbiera wszystkie informacje z tych wszystkich czujników i przetwarza je z częstotliwością 10 razy na sekundę. Zawieszenie ma zapobiegać przede wszystkim nurkowaniu samochodu przy hamowaniu, ale również przy kołysaniu samochodu na boki, jak wchodzimy w zakręty. Jeżeli to zawieszenie jest ustawione w trybie sport, samochód jest naprawdę sportowy, jest twardy, wszystkie nierówności drogi przenoszone są bardzo na wasze plecy. To oczywiście jest to świetnym uczuciem, ale najlepsze jest to, że jak już nie chcecie jechać sportowo, jak już chcecie się po prostu przejechać i poczuć taki komfort w tym samochodzie, wyłączacie to zawieszenie sportowe i ten samochód po prostu płynie. Jesteście zaopiekowani i naprawdę w tym samochodzie to czuć.